Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklokliniki TurDeTur. Kacper Simiński jest moim gościem. Witaj.
Witaj, Adamie.
Kacper, dzisiaj porozmawiamy sobie o regeneracji. Tak się, tak się umówiliśmy. Opowiemy o, o kilku metodach regeneracji, o tym, które są dobre, a które tak nie do końca.
To prawda.
To od czego zaczniemy? Może zacznijmy od tej sauny, bo rozmawialiśmy sobie sporo o saunie i sauna jest w ogóle popularna dosyć się, się, się zrobiła.
Tak.
Mamy i te przenośne sauny, mamy różnego rodzaju sauny w tej chwili, z których się korzysta. Powiedz, co jest w saunie dobrego, a co ona robi niedobrego.
Myślę, że zaczniemy od tego, co robi niedobrego i od tego, myślę, że najpopularniejszego mitu dotyczącego regeneracji, czyli sauna regeneruje. Tak naprawdę sauna nie regeneruje. Jeżeli spojrzymy, jak działa sauna, to wiemy, że dochodzi do wzrostu temperatury ciała. Wiemy, że może zwiększać stan zapalny. Uszkadza nam enzymy odpowiedzialne za rozkład białek mięśniowych, które są uszkodzone. Więc jeżeli już po treningu mamy uszkodzone białka mięśniowe, czyli włókna mięśniowe, i uszkodzimy sobie jeszcze sauną enzymy, które je rozkładają, no to jak mamy się regenerować? Większość zawodników, która do mnie trafia, mówi, że a, chodzę na, na saunę tak dwa, trzy razy w tygodniu po treningu, bo później się dobrze czuję i dobrze się regeneruję. I okej, na samopoczucie rzeczywiście sauna może wpływać pozytywnie. Tak samo może redukować bolesność mięśni, no bo jednak organizm się rozgrzewa. Tak samo jak zawodnik po rozgrzewce też ma zmniejszoną bolesność mięśni, jeżeli miał wcześniej domsy na przykład. I tak samo jest na saunie. No ale zwiększyliśmy stan zapalny idąc na saunę. Do tego uszkodziliśmy enzymy. Do tego jesteśmy odwodnieni. W sumie mamy też obciążenie dla układu nerwowego, no bo nasze serce musiało intensywnie pracować. E, też może się zrelaksowaliśmy, ale jednocześnie no, ten stres dla układu nerwowego był, chociażby ze względu na konieczność regulacji temperatury ciała. Więc y, sauna będzie obciążeniem. Będzie obciążeniem dodatkowym. I trzeba pamiętać o tym, że saunę musimy uwzględniać w treningu jako jednostkę treningową, a nie jako coś, co nam pomaga w regeneracji. No i na co jest korzystna? Sauna będzie zwiększała nam objętość osocza krwi. Co to oznacza? Oznacza to, że wzrośnie wydolność. Było takie badanie przeprowadzone na maratończykach, gdzie czas wysiłku do wyczerpania był dłuższy o trzydzieści dwa procent u osób, które chodziły na saunę, w porównaniu do osób, które z niej nie korzystały. To z kolei przekłada się na około dwuprocentowy Wpływ na czas trwania wysiłku maksymalnego, czyli jeżeli będziemy jechali czasówkę na przykład w gorącym klimacie, to osoba, która chodziła na saunę i rzeczywiście zaadaptowała się do wysokich temperatur, będzie miała krótszy czas o dwa procent niż osoba, która nie chodziła na saunę. Czyli jest korzystna treningowo, jest korzystna wydolnościowo, ale nie jako narzędzie regeneracyjne i o tym trzeba pamiętać po prostu.
Czyli to nie tak, że sauna nie, tylko trzeba wiedzieć, w czym się nam może przydać, a kiedy nam może zaszkodzić.
Dokładnie tak. U niektórych swoich zawodników stosuję treningi cieplne, czyli sauny tak naprawdę. Sauna można zastępować trening cieplny na rowerze, realizowany na trenażerze. Pamiętam, że kiedyś Michał Kwiatkowski wstawiał taki post, gdzie zamknął się w łazience, tam wstawił trenażer, nagrzał do chyba czterdziestu paru stopni tą łazienkę, no i wrzucił takie zdjęcie. Wtedy robił trening cieplny, adaptował się do wysokich temperatur. No i rzeczywiście później to zaowocowało. I jeżeli mamy start docelowy, nie wiem, gdzieś w lato, a słabo tolerujemy wysokie temperatury, no to wiadomo, że musimy taki trening cieplny przeprowadzić i sauna nam w tym pomoże. Także treningowo ona jest skuteczna. I rzeczywiście wpłynie pozytywnie na formę, tylko nie wpłynie pozytywnie na regenerację. Więc jeżeli uwzględnimy taką saunę po treningu na przykład tlenowym, spokojnym, okej, ale wiemy, że to jest dodatkowe obciążenie. Jeżeli zrobimy to po mega intensywnym wysiłku, no to niestety, ale to może być już za dużo dla układu nerwowego, no dla układu krążenia również, bo się odwodnimy, krew będzie zagęszczona. Być może jeszcze byliśmy odwodnieni po treningu i w konsekwencji chwilowo możemy się przeciążyć i ta adaptacja może być zaburzona. I zamiast progresować, to ta sauna nam zaszkodzi. Ale to są kwestie naprawdę mega specyficzne dla danej sytuacji. Dla mnie, jako dla trenera, jest ciężko nawet saunę odpowiednio wplatać w trening, szczególnie u amatorów, ponieważ tutaj ta regeneracja jest zaburzona. To nie jest tak jak u zawodowego sportowca, gdzie rzeczywiście zawodowy sportowiec idzie na rower, regeneruje się, idzie na rower, regeneruje się. Tutaj jest jeszcze praca, jest szkoła u orlików, u juniorów, więc ilość obciążeń jest na tyle duża, że ciężko jest tą saunę wpleść. Ale da się to zrobić, tylko nie ma takiej złotej recepty. Tutaj trzeba obserwować swój organizm i nauczyć się go też czytać.
No tak, to to jest jak, jak we wszystkim, to też o tym sobie, sobie mówiliśmy przy tym przemęczeniu i tak dalej.
Tak.
To będzie, to będzie, słuchajcie, następny temat cyklokliniki. Porozmawiamy sobie właśnie o, o przemęczeniu, o przetrenowaniu. Natomiast dzisiaj jeszcze ta regeneracja, czyli to o saunie już chyba mniej więcej wiemy. Jako jednostka treningowa ok, może pomóc, natomiast jako regeneracja nie.
Myślę, że tak.
Kolejne, rozciągania na przykład.
Rozciągania. No i to jest drugi mega popularny mit, rozciąganie na regenerację.
Pisałem pracę magisterską. Badałem wpływ rozciągania statycznego, dynamicznego i połączenia tych dwóch metod na siłę maksymalną u kolarzy. Jeszcze co prawda się nie obroniłem, więc nie mogę wysłać komukolwiek z Was tej pracy, natomiast mogę zdradzić, że, że rozciąganie statyczne raczej pogarsza możliwości wysiłkowe, szczególnie w ramach rozgrzewki, a z kolei w ramach, w ramach regeneracji może powodować stan zapalny, bo większość z nas, w tym ja też w swojej przeszłości, rozciągałem się źle. Czyli no, dzieci w szkole na W F-ie, rozciągamy się. No to rozciągamy się w taki sposób, że sięgamy maksymalnie do podłogi, nogi mają nas boleć i najlepiej mamy jeszcze to dociągać albo pogłębiać. No i fajnie. Tylko o tym też mówi na przykład Dominik Omiotek. Uważam go za rewelacyjnego specjalistę i na jego wykładach wielokrotnie powtarzał: jeżeli dociągamy, szarpiemy, to rozrywamy. No i rzeczywiście tak jest. Ja się z tym w stu procentach zgadzam i sam to powtarzam też moim podopiecznym. Będziesz dociągał, to rozrywasz. Boli cię, to jest sygnał alarmowy. Organizm mówi, aha, jesteśmy za daleko. To nas boli, czyli powoduje uszkodzenia. A my w tym momencie jeszcze dociągamy. No i
No bo to jest taka, taka tendencja. No my chcemy, my chcemy lepiej, my chcemy więcej, my chcemy, skoro boli, to znaczy, że się naciąga, że następnym razem już nie, może nie będzie bolało.
dokładnie, to jest taka natura, tylko tak samo, nie wiem, złamiemy sobie rękę. Natura jest taka, że unieruchomimy ją. E, no bo boli. No to dlaczego, jeżeli złamana ręka boli, unieruchomimy ją, nie chcemy jej używać, to rozciągając się, chcemy, żeby nas bolało. To jest właśnie taki paradoks. E, z jednej strony unikamy tego bólu, a tutaj na siłę go wywołujemy.
Czyli jak należy się rozciągać?
Jak należy się rozciągać? Dynamicznie przede wszystkim. Czy głównie. E, tylko też trzeba uważać na to, żeby to rozciąganie nie było zbyt intensywne. No bo tak samo jak przy rozciąganiu statycznym, jeżeli przegniemy, możemy wprowadzić stan zapalny. E, nie mówię, żeby się w ogóle nie rozciągać, bo możemy się rozciągać, możemy się rozciągać statycznie, dynamicznie, ale z głową. Statycznie to schodzimy do poziomu na przykład, gdzie nie odczuwamy bolesności, nie odczuwamy nadmiernego napięcia, tylko wisimy sobie luźno i powoli obniżamy, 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 ale nic nas nie boli. E, rozciąganie dynamiczne. Robimy w pełnych zakresach, ale nie możemy mieć na przykład kończyny bezwładnej przy wymachach, przy wymachiwaniu nogą, tak? Tylko każdy ruch musi być celowy. Napinamy nogę po to, żeby wykonać dany ruch i dochodzimy do granicy ruchomości. Dzięki temu po jakimś czasie zaczniemy odczuwać progres pod względem mobilności. Samo rozciąganie w kontekście regeneracji. Ono będzie obniżało nam na przykład napięcie mięśniowe, może redukować bolesność nóg, czy ogólnie ciała, w zależności po jakim jesteśmy treningu, jaki to będzie typ rozciągania i co będziemy dokładnie robić.
Ale z głową. To jest znowu z głową. Sauna też z głową i musimy być ostrożni.
Wszystko z głową, tak generalnie ja myślę, że to jest taka dobra zasada, wszystko <laughs> róbmy, róbmy z głową. I mówiłeś o tym, że jakby to, bo to rozciąganie dynamiczne polecasz, statycznego nie za bardzo.
Mhm. Mhm.
To dynamiczne rozciąganie, w czym ono pomaga tak naprawdę?
Dynamiczne rozciąganie zwiększy nam mobilność. Jeżeli zwiększy mobilność, no to możemy zejść z pozycją na rowerze na przykład niżej. Dodatkowo wykazuje potencjał do zwiększania siły mięśniowej. O ile procent? Nie powiem, nie mogę, bo jeszcze się nie obroniłem. Ale z, u większości osób rzeczywiście pomaga zwiększyć siłę mięśniową, jeżeli jest stosowane przed wysiłkiem. Po wysiłku z kolei redukuje bolesność, poprawia ruchomość i jednocześnie nie ma większego wpływu na adaptację, więc można to robić. I ogólnie w internecie bardzo często słyszy się, czyta się, że rozciąganie dynamiczne ma za zadanie rozgrzać, a statyczne schłodzić. No i ogólnie trochę tak, trochę nie. Rozciąganie dynamiczne będzie podtrzymywało nam temperaturę ciała, co więcej może powodować wzrost temperatury typowo w mięśniach, które są aktywne i rzeczywiście nie schłodzi, ale jednocześnie zwiększy zakres ruchomości, tak jak wcześniej powiedziałem, zmniejszy to odczuwalne napięcie mięśniowe i też bolesność, więc róbmy to, bo mamy też inne benefity właśnie jak zwiększoną mobilność.
A to statyczne rzeczywiście chłodzi?
Czy statyczne chłodzi? Nie sprawdzałem tego, więc nie chcę się wypowiadać, jeżeli nie jestem czegoś pewien.
E, dobrze, no to mamy rozciąganie, rolowanie.
Rolowanie. Rolowanie to jest mega istotna kwestia. Ja i swoim pacjentom w gabinecie, i też podopiecznym mówię, że rolujemy się codziennie, bo rolowanie przyciska kwas hialuronowy między warstwami powięzi. Powięź to jest taka tkanka, którą już wielokrotnie na pewno widzieliście na własne oczy, bo jeżeli kupujecie pierś z kurczaka, to jest na niej taka biała błona. Ta biała błona to jest powięź. I my mamy identyczną powięź. Ona rozciąga się po całym naszym organizmie. Otacza nasze narządy wewnętrzne, jest jak druga skóra, bo przebiega pod skórą, zatapia w sobie układ nerwowy, krwionośny, przenosi siły z mięśni na kości i tak dalej. Oczywiście mówię to tak ogólnikowo, nie chcę wdawać się w szczegóły, więc możecie przeczytać troszeczkę coś innego w internecie, jak piszecie sobie, jak dokładnie wygląda powięź, ale chcę po prostu jasno wyjaśnić. No i powięź.
Jeżeli zatapia sobie układ nerwowy, napina też torebkę stawową na przykład, przenosi siły z mięśni na kości, grupuje też mięśnie w pęczki i tak dalej, no to jeżeli ona nam się jakoś napnie, jeżeli ona się sklei, czyli dojdzie do przewężenia powięziowego, no to niestety, ale jej warstwy nie mogą się między sobą przesuwać. Jak nie mogą się przesuwać, to <clears throat> organizm będzie ograniczał ilość włókien mięśniowych, które mogą być aktywowane w trakcie wysiłku. To z kolei będzie powodowało niższą moc na rowerze, na siłowni, gdziekolwiek. Też przez to będzie zwiększona podatność na kontuzję. No bo jeżeli organizm źle czyta ułożenie ciała, a źle czyta, bo jednak ogranicza ilość włókien mięśniowych, które są aktywowane, bo jest źle napięta torebka stawowa, no to jak się przewrócimy, organizm może szybciej się uszkodzić. No bo powięź jest w danym miejscu za mocno napięta, jest sklejona, nie może się przesuwać, w innym jest z kolei luźna, jest taki flak. Więc to ryzyko jest zdecydowanie większe. No i w czym pomaga tutaj rolowanie? Powięź jest uwodniona przez kwas hialuronowy. I jeżeli przyciskamy go między warstwami, to ona może się swobodnie przesuwać. Jak się będzie swobodnie przesuwać, no to unikamy ryzyka zwężeń powięziowych, rozluźniamy mięśnie, poprawiamy krążenie, zmniejsza, zmniejsza się też bolesność mięśniowa. No i u kolarzy torowych na przykład to jest mega istotne, bo czytałem takie jedno badanie, w którym stosowanie rolowania pomiędzy treningami, były dwa treningi w ciągu dnia i po, <laughs> zawodnik wyrolował się po pierwszym treningu, pojechał na drugi. W grupie, w której było to rolowanie, siła mięśniowa w drugim treningu spadła o dwa procent mniej niż w grupie, która się nie rolowała. Czyli jeżeli mamy zawodnika jadącego omnium, no to załóżmy, że, że zawodnik rolujący się był słabszy w
W pierwszej konkurencji.
pierwszej konkurencji, natomiast później e, cały czas się rolował pomiędzy, no i okazuje się, że jest na tym samym poziomie albo jest mocniejszy od zawodnika, który się nie rolował na sam koniec. Więc
Czyli te dwa procent plus dwa procent plus dwa procent już robi swoje.
plus dwa procent i sumarycznie, czy wiadomo, nie jest to tak liniowo, ale dokładnie, ale rzeczywiście będzie to odczuwalne, więc należy się rolować, kolarze torowi szczególnie powinni to robić.
No, no to nie jest matematyka, to jest...
No i rzeczywiście przyniesie to efekty. Tak samo jeżeli macie na przykład domsy i macie domsy po pierwszym treningu, po okresie roztrenowania, domsy.
<laughs> Może wytłumacz, co to jest domsy, bo może nie każdy będzie wiedział.
Dobra, to jest taka opóźniona bolesność nóg na skutek mikrouszkodzeń włókien mięśniowych i tak naprawdę domsy to nie jest tak, że takie popularne zakwasy, bo zakwasy byłyby odłożeniem się kwasu mlekowego w mięśniach na przykład. Natomiast mleczan jest utylizowany bardzo szybko, on może się utrzymywać na podwyższonym poziomie, dlatego na przykład robimy dłuższą rozgrzewkę przed niektórymi jednostkami, natomiast nie samo on odpowiada za ból.
E, za ból odpowiadają, odpowiadają mikrouszkodzenia w mięśniach i stan zapalny z nimi związany. Jeżeli się wyrolujecie po pierwszym treningu, po roztrenowaniu na przykład, to na pewno będziecie mieli dalej domsy, no bo człowiek się odzwyczaja od danego typu wysiłku, ruchu i tak dalej, no ale będą one mniejsze. I to mniejsze o kilkanaście do kilkudziesięciu procent, w zależności od badania, które sprawdzimy. Ale tak jest. Ech, co jeszcze?
No, no bardzo popularne teraz te wszystkie gany, gany, czyli to wszystko, co też widzimy u wielu kolarzy.
Gany. O tak.
No zrobiło się to modne, zrobiło się to bardzo modne.
Tak.
Co to, co to daje? Czy to w ogóle coś daje? Ewentualnie co daje?
Czy pamiętam takie zdjęcie z Tour de France Kasi Niewiadomej? Z pokoju hotelowego, jak właśnie pokazywała jakieś urządzenie, takiego gana właśnie. No i zacząłem się tym interesować, czy to rzeczywiście coś daje. Jeszcze wtedy sam byłem zawodnikiem. Stwierdziłem, że no kurczę, nic nie mogę znaleźć, ale może po prostu jeszcze nie wiem, gdzie szukać. No i zamówiłem sobie. Sam używałem go przez kilka ładnych lat i rzeczywiście, co odczuwałem? Zmniejszona bolesność, takie rozluźnienie. Natomiast co mówią badania naukowe? Nie ma ich dużo, więc raczej to są poszlaki, aniżeli rzeczywiście badania naukowe. Ale taka terapia pistoletem do masażu raczej nie wpływa na formę. A co lepsze, natknąłem się na badanie, gdzie jakiś kulturysta za mocno sforsował sobie biceps i w konsekwencji doszło do rozpadu mięśnia. Więc na pewno trzeba używać pistoletów ostrożnie. Natomiast czy one pomagają, czy szkodzą, ciężko powiedzieć. Raczej sam myślę, że bardziej efekt placebo i rzeczywiście krótko, e, krótkofalowo rzeczywiście czujemy się lepiej, ale długofalowo raczej nie wpływają na regenerację. Bo to jest tak jakby jechać Paryż-Roubaix. Mięśnie się trzęsie po prostu. No a wcale nie jest wtedy łatwiej, tak?
No nie, o nie jest, o nie jest. E, czyli, czyli właściwie no też można zastosować. Nie, nie, nie jest tak, że nie można. No ja, ja się przynajmniej ja też czasami sto, stosuję. Mam takiego telagana i też go sobie czasami jak mnie gdzieś boli, to sobie czy proszę Monikę, żeby mnie tam właśnie pomasowała. No tak krótkotrwało pomaga.
Tak.
Ale rzeczywiście może to nie jest narzędzie do, do jakiejś, o jakichś długofalowych korzyściach.
Znaczy nie możemy się nawet w tej kwestii zbytnio wypowiadać. Mamy za mało danych na ten temat, żeby móc wysunąć jakieś konkretne wnioski.
Mhm. Czyli znowu z głową. Znowu z głową.
Znowu z głową. Obserwujemy siebie, patrzymy, jak to na nas działa i dochodzimy do własnych wniosków.
<laughs> No to jeszcze taka fajna zabawka, którą ja sobie nazywam wściekłe gacie.
Wściekłe gacie, tak.
Tak, czyli te nogawki, e, które też, no też się zrobiły bardzo popularne.
Tak.
Co o nich myślisz?
Nogawki kompresyjne.
Tak.
Według mnie są rewelacyjne. Są rewelacyjne, bo poprawiają krążenie krwi, zmniejszają bolesność, potrafią wpływać na siłę mięśniową pozytywnie, przyspieszają też regenerację, wpływają pozytywnie na, na adaptację do danego typu wysiłku. Jeżeli są stosowane w trakcie wysiłku, to zmniejszają ilość mikrouszkodzeń, więc same korzyści.
Jedyny problem z nimi jest taki, że nie wiadomo, ile czasu je stosować tak naprawdę.
Ale jak to w trakcie wysiłku? Jak w takich wściekłych gaciach robić jakiś wysiłek? <laughs>
No niektórzy w nich biegają.
A to nie, to, to nie wiedziałem. Ja myślałem, że to tylko należąco można się...
Bo, no bo nie, no bo są dwa rodzaje. Albo jest właśnie taka, taka jakby pompa, gdzie zakładasz te nogawki, one się pompują i jest presoterapia za pomocą powietrza.
Tak.
Albo są nogawki, które się zakłada, typu skarpetki kompresyjne, które sięgają aż pod kolano. Druga opaska może być na udo. Są całe też leginsy kompresyjne. No jeżeli zastosujemy taką odzież kompresyjną, no to zmniejsza się ilość mikrouszkodzeń w trakcie wysiłku, szczególnie w trakcie biegania, bo tam jest najwięcej wstrząsów. Ale generalnie stosujemy. Polecam zawsze.
Tylko już nie wiadomo jak, jak długo, tak?
Nie wiadomo jak długo, ale raczej nie ma przeciwwskazań.
Czy w... Ale jest tak, no właśnie, nie można przesadzić. Jak sobie ktoś weźmie sześćdziesiąt minut, a nie piętnaście, to co? To może się coś złego wydarzyć?
Znaczy, jeżeli chodzi o takie pompowane, no to tutaj musimy najpierw sprawdzić listę przeciwwskazań, zapoznać się z instrukcją obsługi danego urządzenia, bo no, tak naprawdę są różne programy tego. Ja nie chcę też mówić, jak to robić, bo dana rzecz może być dobra dla kogoś, a dla kogoś innego nie i wręcz może mu zaszkodzić. Dlatego nie powiem, jak to robić i jak ja z reguły to zalecam robić, bo najpierw zbieram wywiad, a dopiero później mówię jak. Natomiast jeżeli chodzi o odzież kompresyjną, no to rzeczywiście tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań, no chyba że jest zakrzepica czy jakieś inne poważne schorzenia, ale wątpię, żeby jakoś mocno wpłynęły one na skuteczność tego. O ile nie są rzeczywiście poważne, bo przy zakrzepicy nie zastosujemy tego, bo jest ryzyko, po prostu krążenie krwi wtedy się zmienia. Duża ilość krwi trwawia, trafia do tętnic żył, a takie krążenie powierzchowne też troszeczkę inaczej wygląda, no i po prostu może to być też niebezpieczne, dlatego zawsze przeciwwskazania przy odzieży kompresyjnej trzeba sprawdzić. Ale nie ma wskazań ani przeciwwskazań do długości trzymania takiej odzieży. Na przykład pamiętam, że sam leciałem sześć osiem godzin łącznie w podróży w nogawkach kompresyjnych. Coś mi się stało? Nie. Czułem się wręcz dobrze, bo nie miałem napuchniętych nóg. Bardzo często też jadąc na zawody jeszcze z klubem, jako młody zawodnik, zakładałem te nogawki i rzeczywiście nie było opuchlizny kostek, a tak to była. Więc rzeczywiście poprawiają one krążenie i mogą zwiększać siłę mięśniową. Więc po takiej podróży, jeżeli mamy zaburzenia krążenia w kończynach dolnych, to wiemy, że no, ta wydolność będzie troszeczkę, mo- będzie mogła troszeczkę spaść, a w sytuacji, kiedy zastosujemy te nogawki, no to jednak raczej nie spadnie. Także raczej stosujemy, ale jak długo, kwestia indywidualna.
No to co nam jeszcze zostaje? Masaż?
Masaż. No masaż działa podobnie do rolowania, z tym, że nie przyciskamy kwasu hialuronowego między warstwami powięzi. No to oznacza, że pomijamy trochę aspekt powięziowy i poprawiamy, poprawiamy krążenie, poprawiamy elastyczność mięśni, poprawiamy też e, odczuwane zmęczenie, czyli zmniejszamy bolesność mięśni, e, przyspieszamy też regenerację, bo dochodzi do poprawy krążenia, więc też substancje odżywcze są lepiej dostarczane i tak dalej, i tak dalej.
No jest to fajne rozwiązanie. Tylko to, że pójdziemy raz w tygodniu na masaż, to niekoniecznie nam to coś da. Raczej, no tak jak zawodowi sportowcy. Musielibyście korzystać z masażu codziennie, po każdym treningu. No tak jak na Tour de France, nie? Pogačar codziennie. Wszyscy inni zawodnicy codziennie.
No tak, wszyscy codziennie, tak, tak.
Bo to nie jest efekt długofalowy. To jest chwila i ten efekt mija.
Sen.
Sen. To jest mega istotne. To jest mega istotne, tylko musimy tylko troszeczkę przypilnować. Pójdziemy za późno spać, możemy spać i dziesięć godzin, ale będziemy niewyspani. Będziemy po alkoholu, też ten sen będzie zaburzony i regeneracja też.
Czyli ten optymalny sen, bo rozmawialiśmy sobie przed, przed tą naszą rozmową o tym, że na przykład jak się za późno chodzi spać, no to też ten sen już, jak idziemy spać o pierwszej powiedzmy, no to ten sen już nie będzie taki, te, taki pełny, taki regenerujący.
W nocy. W nocy tak naprawdę no najlepiej się regenerujemy. W ciągu dnia raczej mamy cały czas obowiązki, nie możemy iść spać. A w nocy regenerujemy się najlepiej dlatego, że i wątroba się regeneruje w nocy, i nasz układ nerwowy odpoczywa. Więc jeżeli ten sen będzie zaburzony, no to później nasze funkcjonowanie również. Przecież zaburzenia snu mogą prowadzić do zaburzeń hormonalnych, do e, na przykład zaburzeń odporności, mogą powodować e, depresję i tak dalej. Więc samo to pokazuje, że sen jest mega istotny i to dla zwykłego człowieka nietrenującego. A jeżeli wy trenujecie, no to ten sen jest nad wyraz istotny, bo to właśnie wtedy się regenerujecie i zachodzi adaptacja. Niedobór snu będzie ją zaburzał. Więc trzeba się na nim skupić. Jeżeli są problemy ze snem, na przykład można odstawić światło niebieskie na dwie godziny przed i powinno być lepiej. Jeżeli dalej jest problem, może melatonina pomoże, bo też mogą być takie naturalne niedobory. Jeżeli też sam sen i szybkość zasypiania będzie objawem na przykład przetrenowania. Ale o tym myślę, że powiemy już kiedy indziej.
Tak, w tym następnym odcinku, bo o tym będzie ten następny, następny odcinek. Bo my często mówimy o tym, że ta regeneracja jest taka ważna, że to w sporcie jest niezwykle istotne.
Tak.
Niektórzy mówią, że jest ważniejsza nawet niż trening, jest właściwa regeneracja. No dlatego chciałem, żebyś troszkę o tej regeneracji poopowiadał, żebyś, żebyśmy tutaj może, bo to znowu, jak słyszeliście, nie jest tak, że sauna nie, ale nie jako regeneracja.
Dokładnie.
Czyli sauna w innych celach i tak dalej, i tak dalej. No chciałem, żeby, żebyście te kilka rzeczy usłyszeli, żebyście, skoro już wiemy, jak istotna jest regeneracja, no to żebyście wiedzieli, jak się regenerować i że regeneracja to niekoniecznie znaczy, że po prostu siadamy na kanapie przed telewizorem z paczką chipsów, bo niektórzy tak sobie regenerację <laughs> wyobrażają, że, że to jednak, jednak ta regeneracja nie zawsze znaczy bezruch, ale, ale można też robić rzeczy, które tą regenerację przyspieszają, poprawiają i, i, i będziemy się czuli lepiej i będziemy przede wszystkim mogli lepiej trenować.
Tak. Tak. Dokładnie tak.
Także Kacper, dziękuję Ci, czuję się zregenerowany po tej rozmowie. <laughs> E, następne będzie o przetrenowaniu, zobaczymy, w jakim stanie tą, tą rozmowę skończymy.
Zobaczymy.
Ale, ale dziś Ci dziękuję. Jeśli macie ochotę postawić kawę dla rozwoju kanału, to serdecznie Was do tego namawiam. Tam link znajdziecie pod, pod filmem. Kacpra znajdziecie na BeProCycling, także jakbyście się chcieli, chcieli do niego osobiście odezwać. Bo, no bo oczywiście do tej pomocy trenerskiej też Was będziemy troszkę namawiać, bo, bo jednak są te rzeczy, to też będzie przy tym przetrenowaniu ba, ba, bardzo ważne, że jeżeli nie nauczymy się bardzo dobrze czytać swojego organizmu, no to wtedy pewnych rzeczy nie wiemy, które trener może podpowiedzieć chociażby po samym wywiadzie, czy tak jak dzisiaj Kacper mówił, robi ankietę przed i wtedy dopiero może powiedzieć, czy, czy, tą, czy tą saunę rozpisać na przykład w jakiś, w jakiś treningowy sposób.
Tak.
Czyli tak to, tak to wszystko działa.
Dokładnie.
No to do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym odcinku Cyklokliniki.
Dokładnie, do zobaczenia.